Tak jak mówiłem, żadnego kryminału nie będzie. Zabieramy się właśnie za wzmocnienie podłużnic. Dawid wymyślił tutaj taki fajny patent. Kształtownik wejdzie do środka, potem tam pod kątem i będzie tylko w miejscu, gdzie dochodzi po prostu to mocowanie silnika. Tutaj przód już nikogo nie interesuje. Dlatego główne punkty, które będą newralgiczne i narażone na obciążenia, będą dokładnie wzmocnione.
A i tak to damy z 18 cm. Tylko nie wiem, czy z tego tniemy, czy tam tniemy z tamtej, czy z półtorówki.
Czy z czego? Czy z długiego? Jak myślisz? No może być z tego chyba, nie?
Może być. To mniej więcej, no to potem się doszlifuje.
Chcesz na tamtą stronę, co? Dobrze. Prace tutaj są bardzo czasochłonne i nie widać wielkich postępów, a jednak naprawdę dużo się zmieniło wbrew pozorom. Proszę zobaczyć, kielichy pięknie wstawione. To już pokazywałem chyba. Mocowania obspawane. Tutaj z przodu jeszcze trzeba te od dołu tutaj ładnie dookoła obspawać. No i zostały wzmocnione podłużnice. Otwory są przygotowane już, żeby śruby od poduszek swobodnie mogły przechodzić. Druga strona również jest wzmocniona. Jeszcze będzie tam trochę spawu dodane z tyłu. Tu planujemy takie zastrzały jeszcze robić łączące podłużnice razem z kielichem. Także myślę, że będzie dosyć solidne i konkretne wzmocnienie. Tak to Dawid uznał. Ja się z nim całkowicie zgadzam, on się na tym bardzo dobrze zna. Mam do niego w pełni zaufanie. Naprawdę myślę, że to będzie bardzo wytrzymała konstrukcja. Główkę małą. <clears throat> Żeby zademonstrować, jak to tu wygląda. Lewe mocowanie poduszki silnika. Tu fajnie pasuje. I z tyłu również. Trzeba pod światło. To tu będzie wszystko ładnie zaklepane i zrównane i zespawane razem z tym mocowaniem z Audi. A od dołu tutaj będzie kątownik.
No to co se leżymy czasami na niej.
To.
No coś o jakimś dywanie pisała.
Może ten właściwie.
To nie ma dywan. Jakiś płachciok.
To nie wiem,
Poza tym na filmiku jeszcze tego nie było. Więc to na pewno nie o to chodzi.
co było. Kurwa, tu teraz miejsce za miejsce.
Zawieszenie.
Kurwa, gdzie miejsce? No i tu łyżeczka.
Poduszki. To bojowo. Kiedy potem to poskłada ten silnik? Bo już nie pamiętam co gdzie było.
Lajtownie.
Co? Lajtownie?
Lajtownie. Workshop data jest.
Co jest?
Workshop data.
Wszystko tam jest opisane?
Każdy kabelek, przewodzik, każdy.
I po wielu godzinach naszych starań silnik już aktualnie wisi o własnych siłach. Mocowanie jedno gotowe, drugie jeszcze czeka na obspawanie przez pana inżyniera. Ale tak jak widać, tu już jest to, już jest luźne i silnik jest już na aucie. I jest ładnie. Taki mały poradnik dla posiadaczy 106. Jeśli ktoś chce te dokładki ściągnąć, może nie każdy wie, może się ktoś z tym szarpać. Tutaj w środku są takie bolce i trzeba najpierw zdjąć takie blaszki metalowe, a potem te gumki, no i wychodzi wszystko pięknie, ładnie. No trzeba uważać, bo jest to delikatne, może się łatwo zerwać. No, a tu już jest taki jeszcze kołek mocujący, ale to wystarczy chyba przesunąć i wszystko ładnie wychodzi. Tu już się ktoś chyba z tym wcześniej szarpał, na pewno nie ja, bo ja ładnie ściągnąłem tutaj tą gumkę. No, ale tak poza tym jednym, to tu widać wszystko pięknie, ładnie. No też, no, ktoś to już chyba próbował demontować. Ale reszta jest ładnie ściągnięta. Spróbuję teraz coś sam zrobić bez Dawida, żeby nie było, że Że ja tu nic nie robię i że się obijam. Spawać co prawda nie umiem, ale mogę wymierzyć pod kolumnę kierowniczą już otwór wykonać. Wymierzyć i wykonać. A w tym celu już sobie tutaj zakręcę na kołyskę europejską. Europejską przekładnię z A3. Pasuje ponoć.
Wiadome jest, że blacha w Peugeocie nie jest porównywalna do blachy w Audi, jeżeli chodzi o grubość. Ale tutaj wymyślił znowu pan inżynier Dawid bardzo ciekawy zabieg. Mianowicie skręciliśmy dolne mocowania sanek schowane, które są schowane pod samochodem i zostały one skręcone na maksa, żeby nie wyrwało tego z podłogi. Będzie to teraz dokładnie obspawane od dołu i równocześnie będzie to bardzo dobrze i solidnie, jak to pan Dawid uznał, zamocowane.
T, T, T.
Założyliśmy jeszcze raz kołyskę i dokręciliśmy ją maksymalnie, tak żeby mieć pewność, że te mocowania z tyłu będą w odpowiedniej płaszczyźnie. I teraz jak właśnie kołyska jest założona, będą one obspawane. No i będzie wszystko tak jak ma być. No. Co tu więcej dodać? To zostało zrobione, w samochodzie również zostały one wzmocnione.
I to by było na tyle w tym odcinku. Jeśli jesteś ciekawy dalszych postępów, zasubskrybuj ten kanał i bądź na bieżąco.